W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić efekt cofania się w Adobe Premiere Pro. Witam wszystkich na moim kanale. Pamiętaj, że zasubskrybowałeś ten kanał po więcej poradników z Adobe Premiere Pro. Pierwszą rzeczą, którą chcemy zrobić, jest przeciągnięcie naszego klipu na nasz timeline i klikamy Alt, żeby go zduplikować. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, klikamy Speed Duration, zwiększamy do 400% i zaznaczamy Reverse Speed, żeby nam się to cofało. Bierzemy jeszcze raz pierwszy klik, przeciągamy go na koniec. Możemy go troszeczkę uciąć, żeby nie było całego. Mamy mniej więcej nasze cofanie, ale my chcemy zrobić z tego jakiś dobry efekt. Więc aby to zrobić, musimy wejść w File, New, Black Video. Ustawiamy sobie w jakiej i w ilu klatkach chcemy to nasze wideo. Ustawiamy sobie nadto i skracamy do długości tego klipu. Wchodzimy sobie w zakładkę Effects, wpisujemy crop, przeciągamy na Black Video i analogicznie robimy z Wave Warp. Wchodzimy sobie w zakładkę Effect Control. Nie, przepraszam, nie crop, tylko noise. Oczywiście noise. Crop jest niepotrzebny. Wchodzimy sobie w zakładkę noise, zwiększamy sobie to na 100%. Oznaczamy, aby używało color noise'ów. Wchodzimy w Wave Warp. Zmieniamy w zakładce Wave Type z Sine na Sawtooth. W zakładce Wave Height zmieniamy na 4000. Oczywiście to jest naszego pomysłu na to, jak to ma wyglądać. Ja jeszcze w Wave Width dam 300.
Zrenderuję to sobie szybko. W tej chwili to wygląda mniej więcej jakoś tak. I przypominam sobie, że jeszcze jedna modyfikacja jest tu potrzebna. W zakładce Direction zmieniamy z 90 na 180 stopni, aby nasze paski były bardziej pionowo niż poziomo. Robimy jeszcze jedną warstwę na to, aby nasza cała animacja miała no troszkę więcej glitcha. Przechodzimy sobie do naszego projektu. Klikamy prawym przyciskiem New Item i Adjustment Layer. Przeciągamy Adjustment Layer dokładnie tak samo jak z Black Video. Wchodzimy jeszcze raz w zakładkę Effects. Także dajemy Noise i także dajemy Wave Warp. Dobrze napisałem. Wchodzimy w Effect Control. Zmieniamy sobie Amount of Noise na tak około 40. W Wave Warp zmieniamy na Smooth Noise, to jest ostatnie. I wysokość na 600, a długość na 1500. I jeszcze jedna rzecz, bo w zakładce Pinning zmieniamy na All Edges. Zrenderuję to i pokażę wam, jak to wygląda. I najwyżej wtedy zrobię jeszcze jakieś modyfikacje. No jeszcze bardzo zmiana, której zapomniałem dodać, jest tak samo jak ostatnio w zakładce Direction. Muszę po prostu obrócić to jeszcze o 80 stopni i powinno być wszystko dobrze teraz. Jak widzimy, mamy no, nasz efekt dosyć dobrze wyglądający. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był pomocny.